Witam Was bardzo serdecznie, kolejny raz. Dzisiaj chciałam Wam pokazać parę ćwiczeń z, kijka, z kijkiem, które będziecie sobie ćwiczyć w domu. Możecie to robić w okresie przedświątecznym lub po świętach, kiedy będziecie mieć czas, może kiedy będziecie mieć zły dzień, aby troszkę się rozruszać, a przez to i rozweselić, bo ruch powoduje, że człowiek się staje lżejszy i radośniejszy. Zaczynamy. Bierzemy sobie kijek, możecie sobie wziąć też w domu, czy ktoś z rodziców może Wam uciąć na polu jakiś kijeczek. I z tym kijkiem dzisiaj wykonamy ćwiczenie. Bierzemy kijek w górę, robimy lekki rozkrok i dajemy w jedną stronę i w drugą stronę. Tak jakby robimy skłony w bok. Raz i dwa. I raz i dwa. I raz i dwa. I raz i dwa. Ten kijek teraz kładziemy na ramionach, tak jakby opieramy i to samo robimy. I raz i dwa. W bok. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Teraz z kijkiem robimy skręty. Raz i dwa. I raz i dwa. W jedną stronę prosto, w drugą stronę prosto. Raz i dwa. I raz i dwa. I raz i dwa. I raz i dwa. I raz, dwa. I raz i dwa. <clears throat> Kijek trzymamy <clears throat> prosto i robimy teraz krążenia. Raz i dwa tułowiem. Raz i dwa, czyli w bok, w tył, w bok, do przodu. I znowu kółeczka. I zataczamy takie kółeczka. I zataczamy takie kółeczka.
Teraz bierzemy sobie kijek z tyłu za sobą, tak, możemy sobie tak zawinąć na rękach i znowu zrobimy skręty, ale ten kijek teraz mamy jakby na plecach. Raz i dwa, i raz, i dwa, i raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Bierzemy kijek z przodu, trzymamy i robimy wypad i kijek do przodu i nóżka w przód. Raz i dwa, i raz, i dwa, i raz, wypad nogą, dwa i kijek w przód. Łokcie prostujemy, zginamy, nogę wysuwamy <clears throat> i prosta. I raz, i dwa. I robimy to samo drugą stroną. Raz <clears throat> i dwa. Raz i dwa. I raz i dwa. Raz i dwa. I raz, dwa. Raz, dwa. Bierzemy kijek teraz w rączkę i przekładamy. Raz i dwa. I raz i ściągamy łopatki. I dwa. I raz, i dwa, i raz, i dwa, i raz, dwa, raz, dwa i raz i dość. Teraz bierzemy kijek do ręki i dajemy do góry, za siebie, do góry i na dół. Do góry. Jeżeli ktoś da rady, nie dotyka kręgosłupa. Jeżeli ktoś nie da rady, może dotknąć. Czyli tak raz. Tu jak ktoś nie da rady, może tu oprzeć, a kto da rady, nie dotyka. Trzy i cztery. I raz, i dwa, i trzy, i cztery, i raz, i dwa, trzy i cztery. I ostatnie ćwiczenie, które robimy. Zginamy kolanko i dotykamy kijkiem. Raz i dwa. I raz, i dwa. I raz, i dwa. Raz, i dwa. I raz, i dwa. I raz, i dwa. I na koniec macham Wam kijeczkiem. Do zobaczenia. Pozdrawiam wszystkich i życzę miłych, spokojnych i błogosławionych świąt.